Dobrze, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Elana Toruń Zagłębie Sosnowiec. Naszymi gośćmi są trener drużyny gości pan Marek Chojnacki, trener Elany Dariusz Durda, no i Wojciech Świderek, piłkarz Elany Toruń. Może na początek poproszę trenera Zagłębia Sosnowiec o kilka słów o tym meczu.
No tak, mecz walki. Było dzisiaj mało jakby składnych akcji. Jeden, drugi zespół chciał zdominować środek pola i w tych fragmentach, w których udawało się zespołowi zdominować środek pola, osiągał przewagę, dochodził do sytuacji bramkowych lub groźnych sytuacji. Tak było w jednym i w drugim przypadku. Myśmy ten mecz bardzo źle zaczęli, ale szybko żeśmy doszli do równowagi. Nieźle graliśmy do 20 minuty, potem znowu się coś posypało i jestem zadowolony z drugiej części spotkania i tylko możemy mieć do siebie pretensje, że z tych sytuacji, które sobie stworzyliśmy, nie wykorzystaliśmy i były momenty takie, że brakowało też ostatniego podania.
No tak, ja generalnie jestem zawiedziony wynikiem. Myślałem, że Zagłębie Sosnowiec postawi nam tutaj o wiele wyższe warunki, jeśli chodzi o, bo to jest pretendent do awansu do pierwszej ligi. Zawiedziony jestem dlatego, że no mieliśmy klarowną sytuację na koniec meczu w 90. minucie Skonieczka nie wykorzystał sytuacji sam na sam z bramkarzem, gdzie właściwie wszystkie drużyny, które grały z nami zawsze, Wojtek tutaj potwierdzi, jeżeli miały takie sytuacje, to wykorzystywały i wracaliśmy z zerowym punktem, zerowym kontem. Co do meczu, to tak jak trener powiedział, mecz walki, zaangażowania. Oczywiście kto zdominował środek pola, to miał przewagę. Mój zespół dzisiaj nie ustępował, naprawdę trzeba pochwalić chłopaków, że grał dwie połowy, w końcu grał dwie połowy. Niektórzy zarzucali zespołowi, że w drugiej połowie gdzieś tam cofa się, nie ma siły. Okazuje się, że to tylko i wyłącznie tkwi w psychice zawodników. Nie zgodzę się tutaj z twierdzeniem, że zespół Zagłębia dominował w drugiej połowie i miał wiele sytuacji. Nie miał wiele sytuacji, może miał sytuację tylko i wyłącznie do pola karnego, potem nie umiał w jakiś sposób tego wykorzystać. Mieliśmy też swoje szanse, tak jak powiedziałem, w ostatniej minucie. Szkoda, że ta bramka właściwie nie została wykorzystana, ta sytuacja, bo byśmy tu się dzisiaj cieszyli z 3 punktów. Cieszę się oczywiście, że z Zagłębiem Sosnowiec zrobiliśmy dobry mecz, zrobiliśmy dobre wrażenie. Dopisujemy jeden punkt do naszej zdobyczy punktowej i będziemy walczyć dalej. Teraz mamy 10 dni przerwy. W poniedziałek spokojnie idziemy sobie na odnowę biologiczną pełną. Będziemy się przygotowywać do środowego meczu 15 z Polonią Przemyśl, Nowy Tomyśl, nie Przemyśl, Nowy Tomyśl. W spokoju, w jakimś komforcie, że nie przegraliśmy tego meczu. W sumie z walki, z zaangażowania jestem zadowolony. Chłopacy sami stwierdzili po meczu i w szatni, że niestety, ale żeśmy gdzieś tam stracili szansę na 3 oczka, bo były blisko. Mam nadzieję, że w następnym odrobimy tą stratę.
Wojtek, to był chyba jeden z najlepszych, najlepszy mecz Elany w tym sezonie. Szkoda tylko, że zabrakło tej wisienki na torcie, zwycięstwa.
No zdecydowanie tutaj, tak jak trener powiedział, zabrakło troszeczkę nam koncentracji przy stałych fragmentach gry. Wykorzystało to Zagłębie, my natomiast rzeczywiście strzeliliśmy dosyć ładne bramki, tutaj Adam Odzieniak. No i szkoda tej niewykorzystanej sytuacji z Konieczki, no troszeczkę więcej zimnej krwi, sądzę, żebyśmy mogli się tutaj cieszyć z 3 punktów. Rzeczywiście to był mecz walki i dużego zaangażowania. Cieszy właśnie postawa zespołu, że graliśmy dwie połowy i nie ustępowaliśmy tutaj nawet centymetra boiska. Staraliśmy się zostawić tutaj u nas 3 punkty. Nie udało się, jest punkt, ale z tego musimy być zadowoleni. Mam z tego małą satysfakcję, większa była z wygranej. Myślimy o następnym meczu, chcemy go na pewno wygrać i będziemy się spokojnie się do tego przygotowywać.
Trenerze, jak pan oceni debiut, ponowny debiut Mani w Toruniu?
Tak, tutaj jeśli chodzi o Manię, to oczywiście trzeba też troszeczkę przymknąć oko na niego, bo dopiero wchodzi do drużyny, nowej drużyny, która została stworzona w tym roku. Mam nadzieję, że będzie bardzo pożyteczny, umie się zastawić, powalczyć. Miał sytuację oczywiście tą, którą nie wykorzystał, praktycznie setkę, nie trafił odpowiednio głową w bramkę, więc tutaj też w jakiś sposób możemy go obarczyć o to, że nie mamy trzech oczek. Jeśli chodzi o Patorkę, to oczywiście wszedł, starał się, to właściwie chciałem doprowadzić do sytuacji takiej, że dwóch napastników, których mamy od początku, mówię tu o Kierim i Danielu, mają teraz za plecami zawodników, którzy gdzieś tam depczą im po piętach i o to chodzi. Rywalizacja jest bardzo zdrowa i najważniejsza. Tyle.
No chyba dzisiaj było widać, że ta rywalizacja dobrze podziałała na Daniela.
Tak, Daniel tutaj bardzo się stara, aczkolwiek on jest bardzo impulsywnym zawodnikiem, troszeczkę zamętu sieje w środku, na meczu, w drużynie, bo odzywa się, chce w jakiś sposób pokierować, trzeba go temperować, jeśli chodzi o jego, on jest bardzo taki żwawy, taki generalnie bardzo dużo chce zrobić na boisku, a czasami to się w drugą stronę przebija. Ale mówię, no jesteśmy generalnie zadowoleni z tego meczu i przygotowujemy się do następnego w spokoju i mamy 10 oczek, jeden przegrany mecz, jest okej. I nie jesteśmy pretendentem do awansu do pierwszej ligi, tylko spokojnie chcemy zdobyć tyle punktów, żeby się spokojnie w zimę przygotować na następną rundę i tyle. Tutaj bardziej trener ma większe kłopoty, bo cały czas jest naciskany i no, na pewno pozycja, którą zajmuje, nie jest satysfakcjonująca ani dla niego, ani dla klubu. Cały czas jest pod presją. Nie zazdroszczę mu tej sytuacji, no ale no może też kiedyś, czy w następnym sezonie, prawda Wojtek, będziemy starali się gdzieś tam tą pierwszą ligę zawojować.
Miejmy nadzieję.
Może jak będą takie szanse i możliwości, zobaczymy.
Długa droga.
Panie trenerze, ostatnio w treningach pojawił się nowy zawodnik. To
Tak, nie będziemy mówić o tym nowym zawodniku, bo właściwie
Nie, powiedzmy.
to jest zawodnik Marcin Przybylski, dokładnie tak się nazywa, przyjechał z Niemiec, ostatnimi czasy grywał w tych Oberligach, chciałby się tutaj sprawdzić, na razie zobaczymy, jak wygląda, oczywiście ma kartę na ręku i tak dalej, i tak dalej, to jest środkowy, ofensywny pomocnik, właściwie zlądował z nieba, bo za sprawą ojca, który tutaj go przywiózł. Będziemy się przypatrywać w tym tygodniu, czy będzie pożyteczny, zobaczymy, jeżeli przyda się, jeżeli będzie na tyle silny i też fizycznie i psychicznie, żeby w jakiś sposób podjąć walkę tu z tymi zawodnikami, którzy są, to oczywiście go przytrzymamy, on nic nie kosztuje, więc, ale mówię, to przyszłość, to jest tydzień czasu na to, żeby gdzieś tam się go przyglądnąć i zobaczyć, co on jest wart.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję. Powodzenia.